E, Witam. Znajdujemy się w autoryzowanym serwisie marki Kubota, w firmie ALDO. E, Dziś w ramach e, wydania ciągnika klientowi wykonamy e, przegląd zerowy w, w modelu M cztery zero siedemdziesiąt trzy. W ramach przeglądu zerowego zostaną sprawdzone najważniejsze układy oraz podzespoły ciągnika. W sumie jest to aż sto trzydzieści punktów. Sprawdzamy olej w silniku. Jest trzy czwarte, czyli stan jest prawidłowy. Sprawdzamy również olej w skrzyni. Oczywiście na opuszczonym tylnym tuzie. Poziom, poziom znajduje się pomiędzy minimum a maksimum, czyli też jest dobrze. Przechodzimy, e, sprawdzamy <clears throat> filtry powietrza, filtr główny oraz filtr dodatkowy, poziom płynu chłodniczego. Mamy zbiorniczek wyrównawczy, znajduje się między minimum a maksimum, czyli jest, jest w porządku. Filtr paliwa, czyli mocowanie, szczelność pod względem wycieków. Przechodzimy do, do kabiny ciągnika. Zostaną sprawdzone teraz wszystkie podzespoły. Włączamy zapłon, sprawdzamy poprawność działania kontrolek ostrzegawczych oraz informacyjnych. Działanie skrzyni biegów, działanie reduktora, działanie hamulca parkingowego, pomocniczego, zabezpieczenie rozruchu. Jeśli mamy ciągnik włączony, w ciągnik mamy włączony rewers do przodu lub do tyłu, po prostu takiego ciągnika nie uruchomimy. Jeśli też operatora nie ma na siedzeniu, również nie uruchomimy ciągnika. Zostały sprawdzone również oświetlenie, czyli światła, światła robocze, kogut ostrzegawczy, światła główne, światła stop, kierunkowskazy, światła awaryjne, luz jałowy pedału sprzęgła, też bardzo ważna czynność, luz jałowy pedału hamulca, działanie ogrzewania oraz wentylacji. Bardzo istotną rzeczą z uwagi na bezpieczeństwo jest sprawdzenie momentu dokręcenia kół. W tym przypadku moment dokręcenia powinien wynosić około trzystu niutonometrów.
Tak przygotowany ciągnik trafia na miejsce, na którym czeka na nowego właściciela. Niebawem dostarczymy go nowemu właścicielowi, któremu życzymy bezawaryjnej i jak najdłuższej pracy.